Hej, widzę, że wielu z was chce eksplozji. Proszę bardzo. Wow! Co to było? Marco, wysadziłeś Ziemię i niestety będziesz musiał ją odkupić. No tak, tylko ile kosztuje Ziemia? Gdybyśmy wzięli całą naszą planetę i posegregowali wszystkie w niej zawarte materiały, to szybko okaże się, że gdyby nie kłopoty z wydobyciem, nasza planeta to istna żyła złota. Na przykład około 31% naszej planety to żelazo, a z żelaza robi się stal, która w skupie złomu kosztuje około 500 zł za tonę. Więc gdyby wziąć tak wszystkie te składniki i zobaczyć, co możemy z nich zrobić, to Ziemia byłaby warta bardzo, bardzo dużo. Na przykład tyle, albo tyle, albo tyle. Ale zaraz, przecież dzieło sztuki jest często dużo więcej warte niż sama farba i płótno, a czasem nawet więcej niż sam malarz.
Ej!
Może inaczej podejdziemy do problemu. Ile kosztowałoby znalezienie drugiej Ziemi?
O, Marco, masz ziemię?
Pewnie, najlepszą w okolicy. Malowanie jest jak układanie bardzo małych puzli.
No.
Cenę znalezienia planety podobnej do Ziemi stara się policzyć dziennikarz Lee Billings w swojej książce Five Billion Years of Solitude. Pyta o to astrofizyka Grega Laughlina, który mówi mu, że gdyby policzyć koszty poszukiwania nowych planet oraz to, jakie są szanse, że znajdziemy coś podobnego do Ziemi, to tak naprawdę na każdą planetę da się nakleić cenę. Z tych luźnych obliczeń wynika, że Mars jest wart około 14 tysięcy dolarów, Ziemia około 5 biliardów dolarów, a Wenus około 1 centa. Zaraz, zaraz, czyli najbardziej opłaca się kupić Wenus. No właśnie, jeśli głównym miernikiem jest tutaj podobieństwo do Ziemi i możliwość wystąpienia życia, to Wenus miała bardzo duże wahanie ceny w przeciągu ostatnich 100 lat. Jeszcze w latach 30. ubiegłego wieku wierzono, że za jej gęstymi chmurami znajduje się zielona dżungla. Jednak już po pierwszych badaniach okazało się, że przez galopujący efekt cieplarniany temperatura powierzchni waha się w okolicach 400 stopni Celsjusza. A w takim wypadku szanse znalezienia życia takiego jak na Ziemi równają się zeru. No właśnie, znalezienie życia. To jest ten podstawowy problem z wycenieniem naszej planety, bo to jedyne miejsce, jakie znamy, na którym istnieje życie. A nawet to jedyne miejsce, na którym istnieje istota, która pyta się, ile kosztuje jego planeta. Czyli tak naprawdę w tym wypadku okazuje się, że Ziemia jest bezcenna. To powoduje dość duży problem z kupnem nowej Ziemi. Marco, a nie możesz wypożyczyć? Słucham? No wypożyczyć w wypożyczalni planet. A ile to kosztuje? Dla ciebie dzisiaj nic, ale uważaj, bo bardzo łatwo ją zniszczyć.
A twoim zdaniem, ile powinna kosztować Ziemia? Napisz swoją odpowiedź w komentarzu na dole. Zobaczmy, co mieliście do powiedzenia w komentarzach tydzień temu. Kaiser Sos 540 napisał, że w jego wypadku sława nie dotyczyła jego samego, a jego kota. Właśnie, bo w tym wypadku przecież sławę, ogólnie w każdym wypadku sławę może osiągnąć nie tylko człowiek, ale także kot. Tylko czy w tym wypadku, albo inne zwierzę, ale czy w tym wypadku nie osiąga tej sławy przypadkiem ta osoba, która stoi za tym zwierzęciem albo za tą postacią? Jacek napisał, że bardzo często osoby, które są sławne, nie przekazują żadnych wartościowych treści, ale na szczęście czas wykaże, że ci ludzie, którzy rzeczywiście coś wartościowego przekazywali, zostaną zapamiętani. Zawsze mnie to zastanawiało, że często czytamy książki albo widzimy obrazy, albo inne prace osób, które za swoich czasów nie były sławne, nie były popularne i miały bardzo duży problem z przetrwaniem. Więc może rzeczywiście czas weryfikuje, ale z drugiej strony ile może być osób, o których nie wiemy, a też dokonały czegoś niesamowitego. To by było na tyle na dzisiaj. Do zobaczenia za tydzień.